Change. Almost up, almost down, almost round and around. You're fast and you're slow, you're stop and you're go. You're yes and you're no. In and he's out. I'm starting to doubt.
Hej, ja jestem Rok, a to jest moja tuba. Jak pewnie zorientowaliście się po poprzednim odcinku, ja miewam spore problemy ze zrealizowaniem takiego dłuższego materiału. Jest wiele rzeczy, o których chciałbym pogadać, ale no czasami nie mogę się skoncentrować. Ale to mniejsza z tym. Postanowiłem zatem zrobić lekki eksperyment. Dopóki nie będę swoim czasem dysponował w całości, to będę nagrywał krótsze tuby, ale będę to robił częściej. Tak powinno być mi dużo łatwiej. A i być może fajniej to będzie ze względu na tematy, bo jeżeli kogoś będzie interesowała jakaś kwestia, o której mówiłem, to nie będzie musiał przeszukiwać tych moich tub, tylko wszystko będzie miał w tytule. Co mówisz, synku? Więc jaki temat dzisiaj? Porzuciłem te wcześniejsze dwa, które były w poprzedniej tubie, za jakiś czas do tego wrócę, bo żeby to zrobić porządnie. Ale dzisiaj pogadam sobie o gwiazdach popu. O gwiazdach popu, szczególnie o dwóch takich. A to dlatego, że je bardzo lubię, ale zaraz wam wszystko powiem. Ja słucham muzyki rockowej, właściwie nawet takiej mocniejszej muzyki. Bardzo lubię Paradise Lost, taką kapelę lubię, System of a Down, lubię Serj Tankiana, to jest wokalista tego zespołu. Bardzo lubię Pearl Jam, Soundgarden, Alice in Chains, takie kapele z Seattle przede wszystkim, jeżeli wam coś to mówi. No i lubię Chrisa Cornella, który śpiewa solo. Lubię Ediego Vedera, to też są wokaliści tych kapel. No i w każdym razie ta muzyka, którą lubię, plasuje moje gusta raczej w takich głośniejszych i gwałtowniejszych dźwiękach. Natomiast nie przepadam specjalnie za muzyką pop, ale to nie dlatego, że ona jest specjalnie popularna. To... Żebym was nie sprowadził na złą drogę. Ja nie słucham muzyki pop, ponieważ nie zawsze mi dźwięki wchodzą dobrze w ucho, ale od czasu do czasu zdarzą się kawałki, które mi podpasują, o tak, żeby od czasu do czasu wysłuchać. I nie mam w związku z tym odruchu wymiotnego, jaki miewają polscy dziennikarze muzyczni. Ale to nie szkodzi. Ale z mojej strony to dobrze, a z ich strony to nie szkodzi. Każdy ma prawo mieć takie gusty, na jakie ma ochotę. Ale o czym chciałem pogadać? Otóż nie o samej muzyce, bo o tym można by gadać godzinami, zresztą to kwestia gustu. Chciałem pogadać trochę o piosenkarkach dwóch, które bardzo mnie zainteresowały. Pierwsza z nich to Katy Perry, a druga z nich to Lady Gaga. Czemu one? Po pierwsze są strasznie, strasznie znane i ich piosenki oczywiście podbijają listy przebojów w Stanach Zjednoczonych i bardzo cieszę się z tego powodu. Nie, jak powiedziałem, nie pasują one do końca w mój gust, ale to nie szkodzi. Ja bardzo lubię te dwie babki. A to dlaczego?
Opowiem wam taką krótką historyjkę. Katy Perry kiedyś została zaproszona do ulicy Sezamkowej, by wystąpić z Elmo w jakimś takim teledysku, przeróbce jej piosenki. I strasznie fajny kawałek programu, bardzo mi się podobało to. Ale co się stało? Otóż Katy Perry była ubrana dosyć skromnie, znaczy skromnie jak na Katy Perry, to znaczy tu miała zakryte prawie wszystko i spódniczka też nie była specjalnie krótka, ale to i tak nie spodobało się jakiemuś stowarzyszeniu rodzin amerykańskich, czy jakiemuś innemu takiemu szalonemu stowarzyszeniu, które dba o to, żeby amerykańskie dzieci były mądre, piękne i nie doświadczyły jakiejś tam seksualności w zbyt młodym wieku. Krótko mówiąc, ludzie o dosyć ograniczonym horyzoncie, którym się wydaje, że ich dzieci wiedzą tylko to, co im rodzice przekażą. No ale pal licho, nie będę krytykował takiego podejścia. W każdym razie te różne stowarzyszenia mają ogromny wpływ na amerykańską telewizję i tego programu z Katy Perry nie wyemitowano. Co więc Katy Perry zrobiła w takiej sytuacji? Ano, poszła do jakiegoś programu rozrywkowego i zrobiła parodię tego występu z Elmo na ulicy Sezamkowej, w którym była już zdecydowanie mniej skromnie ubrana i opowiadała o różnych śmiesznych rzeczach. To jest dziewczyna niesłychanie pewna siebie, ale to jest akurat charakterystyczne dla gwiazd pop, także nie ma się tu co dziwić. Ale przy tym jest cholernie inteligentna, zabawna, fantastycznie o tym wszystkim opowiadała, potrafi się śmiać z siebie i strasznie mi się to spodobało. I warto zerknąć ponad te piosenki, które być może nie wpasowują się w nasz gust i poznać tych ludzi trochę, bo bywają naprawdę fenomenalne osobowości, które warto posłuchać. Posłuchać w sensie tego, co mają do powiedzenia. No i teraz Lady Gaga. Lady Gaga, strasznie kontrowersyjna postać, ale też można się dowiedzieć o niej dużo więcej, jeżeli się ogląda z nią wywiady. Gdyby zedrzeć tą powierzchowność, no tak, to by była naga, ale chodzi mi o taką sceniczną powierzchowność, ubieranie się, robienie strojów z mięsa i takie tam rzeczy dziwne. Otóż ona jest dosyć dziwaczna sama w sobie i często o tym opowiada. Ta dziwaczność nie wynika z doboru scenicznego wyglądu, ale z tego, kim ona jest i jaka ona jest. Wybaczcie, muszę zobaczyć, mój syn znowu tam robi rozwałkę. Okej, jestem, mój syn postanowił urządzić sobie mecz piłkarski w dużym pokoju, przy czym telewizor był bramką, a butelka po wodzie była piłką. No cóż, Lady Gaga, piekielnie interesująca osobowość. Jeżeli mi nie wierzycie, to podeślę wam link do wywiadu z nią, oczywiście w wersji angielskiej, do wywiadu, jaki udzieliła YouTube'owi, właściwie Google, i było to pokazywane na żywo przez YouTube'a. To też jest inna historia o tym, jak YouTube powoli próbuje się zamieniać w taką telewizję, która leci na żywo. Ale to inna historia zupełnie. Otóż Co się okazało? Lady Gaga to jest piekielnie interesująca osoba, która ma fantastyczne rzeczy do powiedzenia na różne tematy, także na swoje tematy, na to, jak była traktowana w młodości. Ona była trochę wyrzutkiem. Ona należała do takich ludzi dziwnych, których właśnie można by taki nawias postawić wokół tych ludzi. Są ludzie dziwni, niektórzy są akceptowani przez społeczność, inni są odrzucani. Ona należała do tych odrzucanych, taka była wyalienowana trochę. Nie mogła się w tym środowisku znaleźć. Nawet parę razy używała takiego stwierdzenia, że ona była... W Ameryce jest taka, kiedy silniejsze dzieciaki znęcają się, o właśnie, że się nad nią znęcali ludzie. Oczywiście, no to wiadomo, no dzieciaki potrafią być okrutne, ale to nie było takie znęcanie się, że tam dorosła osoba leje dzieciaka, nie? Po prostu zaczepiali ją i tak dalej. Nie będę w to wnikał. Miała dosyć trudne dzieciństwo, ale ona bardzo interesowała się muzyką. Sama tworzyła muzykę od wczesnego dzieciństwa, uczyła się śpiewu i tak dalej, i tak dalej. Ona jest tym typem gwiazdy, która muzykę tworzy sama, tak? Przynajmniej ona mówi i dla mnie jest dosyć wiarygodna, szczególnie po tym, co właśnie zobaczyłem w Google. Więc to jest kolejna gwiazda pop, która okazała się wartościowa nie tylko dlatego, że ląduje na pierwszych miejscach list przebojów, ale dlatego, że ma coś naprawdę konkretnego i fajnego do powiedzenia. I ja nieraz opowiadałem, że ja unikam wyrabiania sobie poglądów na temat ludzi, których nie znam, szczególnie jeżeli chodzi o krytykę. Nie, staram się nie krytykować ludzi, których nie znam, bo to jest, po pierwsze to jest nie w porządku, to jest jasne, a po drugie uważam, że to jest piekielnie, piekielnie głupie, no. No jak można krytykować kogoś, w sensie mówić o jego osobowości, jeżeli się go w ogóle nie poznało? Na podstawie czego? Na podstawie tego, co się zobaczyło w telewizji? Dobra, nieważne. Znowu odbijam na te tematy, które trochę mnie drażnią. No więc ja wtedy odkryłem tak, moje odczucia wobec gwiazd pop były niespecjalnie korzystne. Ja je oczywiście zachowywałem dla siebie, ale no, jak mówię, nie krytykowałem, ale też mówiłem, okej, są sobie tam śpiewają, to specjalnie nie ma wielkiej wartości. Ale po tych sprawach z Katy Perry właśnie i po tym wywiadzie z Lady Gagą doszedłem do wniosku, że to Holender nie do końca jest tak, że nie można za diabła szufladkować ludzi tylko na podstawie tego, czym się zajmują albo jaką muzykę tworzą, bo to jest jakby... Sami ograniczamy swoje horyzonty. Jeżeli zaszufladkujemy jakiegoś człowieka, to już niestety niezbyt wiele się na jego temat dowiemy, bo my funkcjonujemy w taki sposób, że jeżeli kogoś wstawimy w określone ramy, to potem ciężko nam się dostosować, żeby spojrzeć na niego z innego punktu widzenia, a to jest błąd. I od tego momentu przestałem w ogóle jakby nawet sam w sobie wyrabiać sobie zdanie na temat tych gwiazdek pop, dopóki nie obejrzę jakiegoś wywiadu z nimi i tak dalej, i tak dalej. Nie żebym przesadnie tego szukał, ja nie próbuję się doszukać w tych ludziach jakichś specjalnych wartości. Od czasu do czasu, jak mi coś wpadnie w oko takiego fajnego, interesującego, co jest warte do obejrzenia i posłuchania, to to robię, czyli oglądam i słucham.
No i to tyle, jeżeli o mnie chodzi. Ja strasznie mam taki... Ja nie lubię tego... W Polsce to też jest, jeżeli ktoś... Wiecie co, taka sytuacja była z Rubikiem. Jak Rubik pierwszy raz pojawił się na scenie, to wszyscy, to absolutnie, ochy i achy, no fajnie, no wreszcie komuś udało się połączyć taką trochę popową muzykę z czymś takim szlachetniejszym, ciekawszym, z taką orkiestrą, z tym, och, jakie to było wspaniałe. Do momentu, w którym Rubik zdobył popularność. Taką dużą popularność. I czujecie ten problem, który się pojawia. Jego muzyka się nie zmieniła. Zmieniło się tylko to, jak ludzie na niego patrzą. I nagle jego popularność zaczęła nam przeszkadzać, zaczęła przeszkadzać dziennikarzom i on zaczął się robić ble. Rubik. No przecież to jest ten sam facet. No dobra, mniejsza z tym. A jeszcze się związał z ładną i atrakcyjną dziewczyną, no to już w ogóle nie można o nim wspomnieć. Ja też nie jestem fanem muzyki Rubika, ale odrzuca mnie mnóstwo takich, odrzuca mnie negatywne podejście do ludzi, którzy odnieśli jakiś tam sukces. Komercyjny, szczególnie w jego przypadku. No. No a właśnie, jeden z moich wykładowców, taka pani, bardzo, bardzo fajna pani, która akurat przez przypadek wypowiadała się na ten temat. Mówiła, że była ze swoim znajomym, zdaje się, że z Francji, być może z Wielkiej Brytanii albo ze Stanów Zjednoczonych, nie chcę tu skłamać, ale to też zresztą nie jest takie specjalnie istotne, to nie był Polak. I oni byli w Jeleniej Górze podczas koncertu Rubika, zupełnie przypadkowo to się gdzieś odbywało na rynku. I ten facet, któremu zdarzało się słuchać muzyki takiej prezentowanej przez orkiestry, mówi, że zachwycił się tym, bardzo, bardzo się tym zachwycił, co słyszał, a to dlatego, że rynek miał też bardzo specyficzną akustykę, że nagle przeniesienie tej muzyki takiej troszkę symfonicznej na takie otwarte miejsce, częściowo otwarte, częściowo zamknięte, jakim był rynek w Jeleniej Górze, powaliło go na kolana, jemu się to strasznie podobało. I ta babka mówiła, ten mój wykładowca, nie wiem, czy to się odmienia, chyba nie. Też powiedziała, że spojrzała troszkę inaczej na Rubika, chociaż ona raczej nie cierpiała na ten syndrom braku sympatii do sławnych ludzi, ale to mniejsza z tym. No, bardzo panią pozdrawiam, <laughs> jeżeli przez przypadek pani tego słucha. No więc kurde, no jakbyśmy tak trochę spojrzeli z zewnątrz na tego Rubika, to być może byśmy go polubili dużo bardziej niż daje nam na to szansę polska telewizja i polskie radio. No, a tymczasem, jak widzicie, jeden temat, nawet miałem okazję trochę więcej pogadać. Mój syn, jak mu zabrałem butelkę do gry w piłki nożną, chyba zaczął się skupiać na tym pikpoku. Och, moje szczęście. No dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was, trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć, cześć, papa. Pa.